Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki. A dzisiejszy to będzie taki filmik o lekturach szkolnych, taka luźna pogadanka o lekturach szkolnych. Jest to filmik, o który część osób bardzo mnie prosiła, a szczególnie osoba, która zaproponowała mi ten filmik, jakby podrzuciła mi pomysł na ten film w komentarzu pod jednym z filmów. Natomiast pod tym komentarzem było też trochę łapek w górę, więc wywnioskowałam z tego, że część osób także na ten filmik bardzo czeka. Ja już jakby miałam w planie wcześniej go nagrać, wcześniej go wrzucić, ale miałam jeszcze jakieś tam inne filmy, które postanowiłam najpierw nagrać i wrzucić i dopiero teraz się za nagrywanie tego filmu zabieram. W każdym razie, bez zbędnego przedłużenia przejdźmy już do filmu, albo może najpierw Wam powiem jakby z czego będzie się składał ten film, a mianowicie w pierwszej jakby takiej części opowiem Wam o tych lekturach, które czytałam w klasach 4-7. Pominęłam sobie klasy 1-3, z tego względu, że w klasach 1-3 czytałam takie rzeczy typu, nie wiem, Baśń o Królowej Śniegu czy jakieś wierszyki, więc wydaje mi się, że to raczej nie jest coś, co byłoby ciekawe do omawiania na tym kanale, dlatego przyszłam od razu do klasy czwartej, no i do siódmej, bo teraz właśnie kończę siódmą klasę i powiem Wam właśnie tak krótko o tych wszystkich lekturach, jakie mi się podobały, jakie mi się nie podobały, jaką mam opinię ogólnie, a w drugiej części filmu odpowiem na takie Wasze pytania związane z lekturami, które mi zadaliście na Instagramie, jakby poruszę te tematy, które chcieliście, żebym poruszyła w tym filmie, ponieważ żeby urozmaicić ten filmik, jakby pomysł wyjściowy był taki, żebym tylko opowiedziała o lekturach, ale pomyślałam, żeby urozmaicić ten filmik i też jak już ma być o lekturach szkolnych, to totalnie o lekturach szkolnych, że też odpowiem na jakieś tam wasze właśnie pytania, więc w tej drugiej części filmu na przykład powiem Wam, jaką lekturę bym chciała usunąć z kanonu, albo co myślę o reformie lektur, która ma być prowadzona chyba od przyszłego roku szkolnego, tak mi się wydaje. Coś w tym stylu. Dobrze, już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do pierwszej części filmu, czyli do lektur konkretnie. Ja tutaj sobie spisałam właśnie te wszystkie lektury z klas 4-7. Mam nadzieję, że o żadnej lekturze nie zapomniałam. Jeśli tak, to bardzo przepraszam, ale starałam się, ja w ogóle wzięłam sobie swoje stare zeszyty do polskiego, żeby na pewno o niczym nie zapomnieć i mam nadzieję, że faktycznie o niczym nie zapomniałam. W każdym razie, pierwszą lekturą jest Akademia Pana Kleksa Jana Brzechwy. Ja tą książkę czytałam właśnie, nie pamiętam czy w trzeciej, czy w czwartej klasie, natomiast załóżmy, że w czwartej, żeby to pasowało do tego filmu. I powiem Wam, że w sumie jak na to patrzę z perspektywy czasu, to jestem zdziwiona, że mi się ta książka za bardzo nie podobała, ponieważ Akademia Pana Kleksa jest taka bardzo abstrakcyjna. Sam ten tytułowy Pan Kleks jest taką postacią bardzo ekscentryczną, cała ta szkoła, w której dzieje się akcja, też jest taka dosyć dziwna i te wszystkie wydarzenia tam dzieją się w takiej sferze fantastycznej i tak dalej, a ja w tym momencie przynajmniej takie rzeczy bardzo lubię, właśnie takie abstrakcyjne, dziwne, przede wszystkim fantastyczne. Natomiast kiedy tą książkę czytałam, to ona mi się nie podobała, pamiętam. Może to miało też związek z tym, że ja byłam po prostu trochę jeszcze za młoda na tą książkę, z tego względu, że to jest już taka starsza dosyć pozycja, więc też z tego co pamiętam, była napisana jakimś tam trudniejszym językiem.
Więc to też prawdopodobnie odebrało mi jakąś tam przyjemność czytania. I ogólnie to chciałam jeszcze tak powiedzieć, że to będzie właśnie taka luźna pogadanka, więc ja tutaj się jakoś super nie zastanowiłam nad tym, co chcę powiedzieć o tych książkach, więc jakbym chlapnęła coś głupiego, no to trudno, przepraszam Was za to, ale chciałam, żeby ten film był taki dosyć luźny, więc też nie chcę go jakoś bardzo, wiecie, ciąć, tak jak inne filmy. Więc właśnie tak. Kolejną pozycją jest Mikołajek. Ja Mikołajka nie mam, bo go czytałam wypożyczając z biblioteki, więc też Wam wkleję okładkę, jak nie zapomnę. Ja akurat nie należę do wielkich fanów tej książki, w sensie ja nie jestem jedną z tych osób, która się jakby wychowywała na Mikołajku, więc też mnie ona jakoś nie zachwyciła w momencie, kiedy ją czytałam. Też ten humor, który jest tam zawarty, to nie jest do końca mój typ humoru, ale uważam, że akurat to, że Mikołajek jest w kanonie, nie wiem, czy dalej jest w kanonie, ale kiedy ja byłam w szkole, to był w kanonie. W każdym razie uważam, że to jest akurat bardzo dobrze, ponieważ to jest taka bardzo luźna, właśnie zabawna książka i pewnie jakby do części osób ten humor trafi, więc akurat to jest jedna z tych pozycji, które uważam, że mogą zachęcić do czytania i właśnie gdzieś tam jest taka po prostu luźniejsza. Następną pozycją są Chłopcy z placu broni. I mi się ta książka nie podobała, kiedy ja ją czytałam, natomiast podobnie jak w przypadku Akademii Pana Kleksa, kiedy patrzę na nią teraz z perspektywy czasu, to bardziej ją doceniam. Natomiast, no tak jak mówię, wtedy mi się nie podobała. Podejrzewam, że też ze względu na ten język, jakim jest napisana, bo to też jest starsza książka, więc ona była napisana tak dosyć ciężko. Natomiast no zdecydowanie końcówka mi tak mocno zapadła w pamięć, że nawet teraz pamiętam, co mi się dokładnie na końcu działo i mimo że ta książka mi się wtedy nie podobała, to właśnie z tego, co pamiętam, ta końcówka wywarła na mnie duże wrażenie i też dzięki temu ja tą książkę bardziej gdzieś tam zapamiętałam. I też uważam, że jakby to jest też trochę takie nawiązanie do pytania, na które będę odpowiadała w drugiej części filmu, że tam właśnie ktoś mnie zapytał, jaką lekturę chciałabym jakby, jakie lektury bym chciała przesunąć jakby, że na przykład z powiedzmy czwartej klasy do piątej i myślę, że Chłopców z placu broni właśnie bym chciała przesunąć, bo kiedy ja tą książkę czytałam w piątej klasie, tak, w piątej klasie, to uważam, że jednak byłam przynajmniej ja na to trochę za mała jeszcze i nie doceniłam tej książki, jakbym ją mogła docenić, kiedy na przykład bym ją czytała powiedzmy w szóstej klasie, coś w tym stylu. Natomiast no wiadomo też, że każdy ma jakąś tam inną dojrzałość, więc dla kogoś akurat to, że Chłopcy z placu broni byli w piątej klasie, to akurat mogło komuś odpowiadać i to mógł być odpowiedni wiek dla kogoś, żeby czytać tą książkę. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Więc też z drugiej strony uważam, że nie dałoby się tak ustawić tych lektur, żeby były jakby dopasowane do każdego, żeby każdy czytał daną lekturę w odpowiednim dla niego wieku, bo każdy ma właśnie tam gdzieś tam inną tą dojrzałość. W każdym razie kolejną pozycją jest Tajemniczy Ogród. Ja tutaj się nie wypowiem, ponieważ ja Tajemniczego Ogrodu nie przeczytałam. Nie wiem w sumie dlaczego, bo to jest akurat taka jedna z lektur, które z tego co wiem dużo osób tak lepiej wspomina.
Natomiast ja miałam jakąś taką straszną blokadę przed przeczytaniem tej książki i tego w końcu nie zrobiłam. To jest jedyna lektura szkolna, której nie przeczytałam, więc też nie mogę się wypowiedzieć, mimo że oglądałam film, ale wiadomo, że... bo oglądaliśmy w ogóle film na lekcji, ale no wiadomo, że film to nie jest to samo co książka, więc tak jak mówię, się nie wypowiem. Następną pozycją są opowieści z Narnii, czyli Lew, pierwszy tom opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa. I mi się ta książka naprawdę podobała. Co więcej, podobała mi się na tyle, że ja sięgnęłam także po dwa kolejne tomy, czyli po drugi i po trzeci. O ile drugi tom dalej mi się podobał, chociaż uważam, że był już gorszy od tego pierwszego, tak w trzecim, gdzieś tam w połowie trzeciego, czy nawet w 1/3 się poddałam, ponieważ kiedy tam się pojawił opis na 3 strony wody, autentycznie wody, to ja pomyślałam, że nie, nie, naprawdę sobie odpuszczam, więc no porzuciłam tą serię i już potem do niej nie wróciłam, ale pierwszy tom naprawdę mi się podobał, więc też uważam, że fajnie, że jest w kanonie, bo to jest akurat, uważam, dobra książka i też taka jedna właśnie z luźniejszych. Następną pozycją jest Stary Człowiek i Morze. Ja nie pamiętam, czy tę książkę czytałam w piątej czy w szóstej klasie. Nie jestem sobie w stanie totalnie przypomnieć, natomiast wiem, że ją czytałam i Stary Człowiek i Morze mi się totalnie nie podobał. Dla mnie ta książka po prostu była niesamowicie nudna. Tam się nic nie działo, naprawdę, tam się po prostu nic nie działo. I mimo że przy omawianiu tej lektury na języku polskim ja ją bardziej trochę doceniłam, bo tam właśnie omawialiśmy to, jakby co ona ze sobą niesie, jakie tam wartości przekazuje i wtedy spojrzałam na nią trochę z innej strony, to wciąż uważam, że jest to książka po prostu strasznie nudna, mi się osobiście nie podobała, chociaż wiem, że jest to pozycja, która ma wielu fanów akurat i wielu osobom Stary Człowiek i Morze jednak do gustu przypada. I też rozumiem dlaczego, ale dla mnie po prostu to było zbyt nudne i jestem totalnie na nie. Następną pozycją jest Hobbit, czyli książka, która wielu moim znajomym ze szkoły się bardzo podobała i no ogólnie Hobbit ma wielu fanów, bo ogólnie książki Tolkiena mają wielu fanów, ale mi akurat Hobbit się nie podobał, nawet na moim kanale możecie znaleźć recenzję tej książki, negatywną recenzję tej książki. Może Wam ją nawet podlinkuję tutaj na górze, bo akurat uważam, że ta recenzja wyszła mi spoko, w sensie nawet jak ona już jest dosyć stara, bo ją nagrywałam trochę czasu temu, ale wciąż jakby podpisuję się pod tym, co tam wtedy powiedziałam i uważam, że spoko wyszło, więc możecie sobie zajrzeć, jak chcecie taką bardziej rozbudowaną opinię, ale ogólnie bardzo długie opisy były w Hobbicie i to mi się głównie nie podobało. Może to jest książka fantasy, ja uwielbiam gatunek fantasy, to jednak Hobbit nie przypadł mi do gustu i też nie sięgnęłam potem po inne książki Tolkiena. I tutaj wiem, że się powtarzam, ale też uważam, że Hobbit, że fajnie, że Hobbit jest w kanonie, bo jednak warto jest tą książkę znać, jest do niej dużo odniesień w jakichś tam rzeczach takich popkulturowych, można sobie wyrobić własne zdanie o tak popularnej pozycji. Tutaj jeszcze jesteśmy teraz w szóstej klasie.
Ja w szóstej klasie czytałam też fragmenty Pana Tadeusza, pamiętam. Natomiast czytałam tylko fragmenty, wtedy były, pamiętam, w podręczniku chyba, tym do polskiego, natomiast to były tylko fragmenty, więc jakby nie wypowiem się na temat tej książki, bo nie znam całości. Potem mamy W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza. Nie podobała mi się ta książka, za dużo opisów przyrody, chociaż sama fabuła, patrząc na to tak obiektywnie, sama fabuła była naprawdę okej i gdyby była ta książka trochę inaczej napisana, z mniejszą ilością opisów, to uważam, że byłaby fajniejsza, bo sama fabuła mogła być wtedy bardziej taka dynamiczna, cała ta akcja byłaby bardziej dynamiczna, no ale w takiej formie, jakiej jest obecnie ta książka, no to mi się ona nie podobała. Następnie mamy tutaj Anię z Zielonego Wzgórza i Anię sobie nawet wezmę do ręki, bo posiadam tą książkę i nawet sobie ją tutaj położyłam. Jest to pozycja autorstwa Lucy Maud Montgomery. Co mogę więcej powiedzieć oprócz tego, że no uwielbiam Anię. Ania to jest cudowna historia i mimo że kiedy ja przeczytałam tylko pierwszy tom, to aż tak bardzo nie byłam w nim zakochana. Tak po przeczytaniu jeszcze drugiego i trzeciego totalnie się już zakochałam w tej serii i teraz jakby Ania stała się taką jedną z moich ulubionych książek, mimo że po przeczytaniu tylko pierwszego tomu dała mi 10 na 10, ale nie była taką ulubioną moją pozycją. Nie no, ogólnie uważam, że Ania jest cudowna, przede wszystkim świetny klimat, to jest to, za co uwielbiam tą książkę i ogólnie całą serię, w sensie te trzy pierwsze tomy, które czytałam. Też przesympatyczna główna bohaterka, więc Anię uwielbiam i Ania to jest coś super. Kolejną pozycją jest Szatan z siódmej klasy. Mi się ta książka ogromnie podobała. Jest nawet recenzja na moim kanale, ale tam lepiej nie wchodźcie, bo ona jest już dosyć stara i wyszła strasznie, <laughs> naprawdę wyszła strasznie. Ostatnio oglądałam i naprawdę jest źle, więc tam lepiej nie wchodźcie. W każdym razie jest to kryminał, chyba jeden z nielicznych w kanonie. I uważam, że jest to bardzo dobry kryminał. W ogóle cała ta konstrukcja zagadki mi się bardzo podobała, zakończenie, jakby rozwiązanie zagadki mi się podobało i też sam sposób napisania uważam, że był bardzo fajny. Też taki dosyć lekki, przyjemny. Faktycznie były tam czasami jakieś takie trudniejsze słowa, ale na pewno nie takie, których by się jakoś tam nie dało zrozumieć. Zdecydowanie nie jest to książka, nie wiem, napisana tak jak powiedzmy W pustyni i w puszczy czy Zemsta, więc ogólnie Szatan z siódmej klasy to jest jedna z tych lektur, które mi się naprawdę bardzo podobały. I teraz przechodzimy już do lektur siódmej klasy. W siódmej klasie było najwięcej lektur i zaczynamy od opowieści wigilijnej Charlesa Dickensa, Karola Dickensa, też na niektórych tych wydaniach tej lektury jest napisane takie imię. W każdym razie opowieść wigilijna mi się bardzo podobała, chociaż teraz już nie jestem Wam w stanie powiedzieć, dlaczego mi się tak bardzo podobała, ponieważ to była na tyle krótka książka, że ja nie zdążyłam tak bardzo wniknąć i wciągnąć się w tą historię, żeby ona zapadła mi w pamięć, więc no w tym momencie Wam już nie powiem, dlaczego tak bardzo mi się opowieść wigilijna podobała, ale wiem, że mi się podobała. Następną pozycją jest Mały Książę. Czy ja muszę coś jeszcze mówić? No Mały Książę to jest po prostu cudeńko, to jest książka, jedna z moich ukochanych, taka moja życiowa książka, przede wszystkim przekazująca mnóstwo wartości, mimo że jest naprawdę bardzo krótka. Uwielbiam to, że ona jest właśnie taka filozoficzna, bo ja takie rzeczy bardzo w książkach lubię. No Mały Książę to jest coś absolutnie cudownego i ja strasznie się ucieszyłam, kiedy zobaczyłam, że mam tą książkę jako lekturę i też dzięki omawianiu tej lektury Jeszcze kolejne jakby dno w niej zobaczyłam, oprócz tego, co już wcześniej z tej książki wyciągnęłam, więc też bardzo się cieszę, że ta książka była lekturą. No, Mały Książę to jest coś, co naprawdę kocham. Chociaż wiem, że ludzie, którzy przeczytali Małego Księcia, raczej dzielą się na dwie grupy. Osoby, które się zakochały w Małym Księciu, czyli na przykład ja, i osoby, które tej książki naprawdę bardzo nie lubią i nie rozumieją jej fenomenu. Następnie mamy tutaj Dziady, część drugą Adama Mickiewicza. Tą książkę też tutaj mam, w ogóle Małego Księcia też tutaj mam, więc ale zapomniałam go wziąć do ręki. Nieważne. W każdym razie Dziady Adama Mickiewicza, część druga, mi się naprawdę podobały, czym jakby co mnie w sumie zaskoczyło. Uważam, że przede wszystkim miały bardzo fajny klimat, taki mroczny, ja takie rzeczy lubię. Nie powiem nic więcej za bardzo, bo tutaj mam zaznaczone znacznikiem, kiedy tak jakby ta część się zaczęła, a kiedy się skończyła, bo ja mam tutaj jakby wszystkie części Dziadów, z tego co się orientuję. Natomiast no jakby widzicie, jakie to jest krótkie, więc ja tutaj za bardzo nic więcej nie mogę powiedzieć, ale zdziwiłam się, że mi się ta książka aż tak bardzo podobała, w sensie ta część, bo to książką za bardzo tej części drugiej nie można nazwać, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo krótkie, to ma chyba z 20 stron. Następną pozycją jest Zemsta Aleksandra Fredro i to jest jedna z nielicznych lektur szkolnych, których ja po prostu nie zrozumiałam. I nie wstydzę się tego przyznać, nie zrozumiałam tej książki, musiałam obejrzeć opracowanie, musiałam obejrzeć streszczenie, żeby ogarnąć, o co chodzi. Jest to pozycja pisana wierszem w formie takiej sztuki teatralnej i może jakby dlatego ja tak bardzo tej książki nie zrozumiałam. Patrząc obiektywnie, może to jest i dobra pozycja, która mogła rozśmieszyć wiele osób w momencie, kiedy była wydana. Też kilka osób z mojej klasy w sumie ta książka rozśmieszyła, więc patrząc obiektywnie, może całkiem spoko, ale dla mnie jakby no zupełnie tej książki nie zrozumiałam i no za wiele się więcej nie wypowiem na jej temat. Kolejną pozycją jest Balladyna Juliusza Słowackiego, czyli taka książka, o której nie mam za wiele do powiedzenia, w sensie była okej, ale też nic wybitnego. Nie przypadam za takimi książkami, w których trup ściele się gęsto, a to jest zdecydowanie jedna z takich pozycji, więc no jestem tak średnio nastawiona do Balladyny. To była taka okej książka, nie najgorsza lektura szkolna, jaką czytałam, ale też zdecydowanie najlepsza. I po przeczytaniu tej książki jestem zdecydowanie bardziej w tym momencie przynajmniej Team Adam Mickiewicz niż Team Juliusz Słowacki. I już ostatnią lekturą jest książka, którą przeczytałam niedawno, czyli Stowarzyszenie Umarłych Poetów N.H. Kleinbaum, książka na podstawie filmu, czyli jedna z najbardziej wartościowych lektur w kanonie moim zdaniem, z bardzo dobrym przesłaniem, z bardzo ważnym przesłaniem, więc no ja się ogromnie cieszę również, że ta książka jest w kanonie i mi się bardzo podobała i dostała ode mnie 10 na 10, więc Stowarzyszenie Umarłych Poetów zdecydowanie Wam bardzo polecam, jeśli nie macie tej książki jako lektury, bo to jest lektura, z tego co wiem, dodatkowa, więc możecie jej nie mieć. Jeśli nie macie, to koniecznie i tak przeczytajcie, bo uważam, że bardzo Jest to dobra i ważna książka. I na końcu chciałabym jeszcze wspomnieć o jednej pozycji, którą przeczytałam, mimo że nie miałam tej książki jako lektury, czyli mowa tutaj o Folwarku zwierzęcym George'a Orwella. Jest to lektura chyba do liceum albo do 8 klasy, coś takiego, wydaje mi się, chyba do liceum, ale nie jestem do końca pewna. I ogromnie mi się ta książka podobała w momencie, kiedy ją przeczytałam. Jeszcze nie byłam nią tak zachwycona, ale patrząc na nią z perspektywy czasu, no bardzo, bardzo ją doceniam i ogromnie mi się podobała i tak jak wtedy jej dałam chyba 9 na 10, tak teraz bym jej zmieniła tą ocenę na 10 na 10, bo ciągle mi ta książka siedzi w głowie. Więc to są wszystkie książki, wszystkie lektury, o których chciałam Wam powiedzieć. I powiem Wam, że w sumie się zdziwiłam, ponieważ jakby okazało się, że o wielu książkach powiedziałam, że mi się bardzo podobały. O wielu też powiedziałam, że bardzo cieszę się, że są w kanonie, więc może jednak ten kanon lektur nie jest taki zły, jakby mogło się wydawać, przynajmniej gdzieś tam z mojej perspektywy. A teraz przejdziemy do drugiej części, czyli do odpowiadania na Wasze pytania. Natomiast zanim jeszcze właśnie przejdziemy do pytań, to chciałabym powiedzieć, zaznaczyć wyraźnie, że nie jestem jakąś osobą wyżej wykształconą polonistycznie i moje opinie na temat kanonu lektur mogą być do kitu z jakiegoś powodu, więc chciałabym po prostu powiedzieć, że ja totalnie nie jestem kompetentna, żeby gdzieś tam się jakoś wypowiadać super merytorycznie na temat lektur. Są takie moje, wiecie, takie opinie ucznia, a nie opinie kogoś bardziej wykształconego, ale jeśli chcecie posłuchać opinii na temat lektur kogoś takiego bardziej kompetentnego, to odsyłam Was do filmiku Bestselerek, ponieważ właśnie ostatnio nagrywały na temat lektur i jakby no znają się na temacie, więc jeśli chcecie posłuchać takich bardziej merytorycznych opinii, to tam Was odsyłam. A tutaj możecie posłuchać opinii ucznia. Czy jest jakaś lektura, której przeczytania nie możesz się doczekać? Ja się za bardzo nie orientuję w lekturach do 8 klasy i do liceum, więc też no za bardzo Wam nie powiem, jakiej lektury nie mogę się doczekać, bo się nie orientuję w tym spisie tych lektur, ale na pewno nie mogę się doczekać omawiania jakby lektury Folwark zwierzęcy, o ile ta książka dalej jest lekturą i faktycznie jest tą lekturą w starszych klasach. Oczywiście jakby, bo mogę się mylić, natomiast jeśli faktycznie jest to lektura do liceum bądź do 8 klasy, to się nie mogę doczekać, kiedy będę ją omawiać, bo jakby wydaje mi się, że przy tym omawianiu mogę jeszcze więcej gdzieś tam z tej książki wyciągnąć niż w tym momencie, więc to jest moja odpowiedź na to pytanie. Następne pytanie, czy uważasz, że lektury są potrzebne? Tak, zdecydowanie uważam, że lektury są potrzebne, ponieważ po pierwsze uważam, że gdyby nie było lektur, to niektóre osoby autentycznie by w życiu po żadną książkę nie sięgnęły i żadnej książki by w życiu nie przeczytały, więc uważam, że chociażby z tego powodu lektury są potrzebne, ale też często jakby w większości jednak tymi lekturami są takie klasyki, na przykład Tajemniczy Ogród, Stary Człowiek i Morze, Hobbit, Pan Tadeusz, czyli takie książki, które każdy powinien jednak znać, przynajmniej w mojej opinii, więc też z tego względu uważam, że lektury są potrzebne. Następne pytanie, co sądzisz o kanonie lektur? Chciałabyś jakieś dodać do niego, a może usunąć, przesunąć? Więc jeśli chodzi o książki, które bym chciała dodać do kanonu, To jest trochę tych pozycji, natomiast tak powiem Wam o takich dwóch, które mi od razu wpadły do głowy, kiedy przeczytałam to pytanie. I pierwszą pozycją jest Szklany klosz Sylwii Plath. Ja Wam o tej książce będę więcej mówić w podsumowaniu czytelniczym czerwca, we wrap-upie czerwcowym, więc tutaj też nie będę się jakoś mega rozgadywać, ale chciałabym powiedzieć, że uważam, że ta książka powinna być w kanonie, ponieważ jest niezwykle ważna, wartościowa i też jest to chyba jedyna książka, jakiej słyszałam właśnie taka, czyli że mamy tę historię osoby chorej psychicznie i jest to książka napisana przez jakby osobę, która również ma jakieś tam zaburzenia psychiczne, więc przez to ta książka uważam, że jest taka jakby bardzo autentyczna i też przede wszystkim czuć tutaj tą na przykład depresję, na którą choruje główna bohaterka, bo ta książka jest taka bardzo właśnie smutna, melancholijna, więc ogólnie mimo, że Szklany klosz to nie jest pozycja, której bym wystawiła 10, w ogóle ja jej nie będę oceniać, natomiast jakby mimo, że to nie jest pozycja taka moja jakaś ulubiona, która by trafiła do najlepszych tego roku, to jednak uważam, że jest niezwykle ważna, wartościowa, każdy powinien ją przeczytać, więc według mnie powinna być w kanonie, chociaż oczywiście jest to moja taka bardzo subiektywna opinia i ktoś się może z nią nie zgadzać. Natomiast drugą pozycją są oczywiście Skrawki Nieba Celia Durant, ponieważ po pierwsze uważam, że ta książka jest po prostu świetna, po drugie jest ona napisana bardzo takim przyjemnym językiem, więc się bardzo fajnie czyta i też jest krótka, więc wiadomo, że jest jakby większa szansa, że ktoś przeczyta lekturę, która ma na przykład 200 stron, tak jak Skrawki Nieba, niż że przeczyta lekturę, która ma 500 stron, bo go zrazi od razu ta grubość. A po trzecie jest to pozycja, która jakby porusza temat sierocińca, domu dziecka, ponieważ tutaj główni bohaterowie właśnie są sierotami, mieszkają w sierocińcu. Jest to temat raczej nieporuszany jakoś często, a też uważam, że dosyć taki ważny, istotny, więc z tych trzech powodów uważam, że Skrawki Nieba powinny być lekturą, ale oczywiście to jest taka moja subiektywna opinia, bo ja też po prostu uwielbiam tą książkę, więc dlatego tak uważam. Jeśli chodzi o książki, które chciałabym usunąć z kanonu, to szczerze mówiąc nie ma takiej pozycji, ponieważ też kiedy w tej poprzedniej jakby części tego filmu, w tej pierwszej połowie tego filmu Wam opowiadałam o tych lekturach, tak sobie w sumie uświadomiłam, że każda lektura na swój sposób, która jest w kanonie, jest w jakiś sposób po prostu potrzebna. Jest z jakiegoś powodu się w końcu w tym kanonie znalazła. Ja też nie czuję się do końca kompetentna, żeby wypowiadać się na temat tego, że jakaś lektura powinna być usunięta z kanonu, dlatego nie ma takiej książki. Natomiast jeśli chodzi o książki, które chciałabym przesunąć, to są to zdecydowanie Chłopcy z placu broni według mnie, bo ja tą książkę czytałam w piątej klasie, a uważam, że ona bardziej powinna być chyba w szóstej. Chociaż to też możliwe, że Chłopcy z placu broni to też jest taka książka, którą można czytać albo w piątej, albo w szóstej. W każdym razie nie wiem, nie orientuję się za bardzo, ale uważam, że jeśli już to powinna być to książka do szóstej klasy. I zostały już dwa jeszcze pytania, na które chciałabym odpowiedzieć. Więc przedostatnie pytanie, czy uważasz, że lektury są dobrze dobrane i czegoś uczą? Czy lektury są dobrze dobrane?
Nie jestem przekonana, chociaż tak jak mówię, też nie czuję się do końca kompetentną osobą, żeby się wypowiadać. Natomiast jeśli chodzi o to, czy uważam, że lektury czegoś uczą, to ja mam takie zdanie, że tak naprawdę każda książka, gdyby dobrze poszukać, możemy uznać, że czegoś uczy. Więc tak, powiedziałabym, że lektury jednak właściwie wszystkie czegoś uczą. Niektóre jakichś tam innych rzeczy, niektóre innych rzeczy, ale każda lektura uczy czegoś, tylko wystarczy dobrze poszukać. I ostatnie pytanie, ale takie, na które odpowiem szerzej, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, bo to będzie takie trochę dłuższe, czyli reforma lektur, co o tym myślisz? Jakby ktoś nie wiedział, o co dokładnie chodzi, to chyba od przyszłego roku szkolnego, czyli od września, ma zostać wprowadzona reforma lektur, czyli niektóre lektury mają zostać dodane, niektóre usunięte. Ja bym Wam chciała przeczytać artykuł właśnie na ten temat, który znalazłam. Jakby, które dokładnie lektury mają zostać dodane, które usunięte, żebyście mieli taki pełny obraz sytuacji. Więc zgodnie z projektami rozporządzeń z listy lektur dla klas 1-3 szkoły podstawowej znikną Zaczarowana Zagroda Aliny i Czesława Centkiewiczów. Ja czytałam Zaczarowaną Zagrodę i nie byłam jakąś fanką tej książki, więc w sumie nie wiem, co o tym powiedzieć. Może powinnam się cieszyć, że zostaje ta książka usunięta. Oto jest Kasia Miry Jaworczakowej. Kto z Was chciałby rozweselić pechowego nosorożca, nosorożca Leszka Kołakowskiego oraz Sposób na elfa Marcina Pałasza. I tutaj jestem mega smutna z tego względu, że po pierwsze ja w ogóle nie wiedziałam, że Sposób na elfa jest lekturą, a po drugie właśnie się dowiedziałam i okazuje się, że ta lektura zostaje usunięta, a Sposób na elfa to jest, uważam, cudowna książka. Ja czytałam wszystkie części tej serii i mi się strasznie ona podobała. Uważam, że właśnie są to takie książki, które mogą zachęcić do czytania, bo są naprawdę humorystyczne, bardzo takie lekkie, więc tak trochę szkoda, że Sposób na elfa zostaje usunięty z listy lektur. W zamian na listę wejdą Wścibscy Doroty Gellner, nie słyszałam, więc się nie wypowiem. Mania, dziewczyna inna niż wszystkie, opowieść o Marii Skłodowskiej-Curie, Julity Grodek i Lolek, opowiadania o dzieciństwie Karola Wojtyły. Fragmenty Piotra Kordajasza, nie wiem, jak to się wymawia. I tutaj właśnie, czyli mają zostać wprowadzone dwie książki o życiu papieża Jana Pawła II i o życiu Marii Skłodowskiej-Curie. Uważam, że w sumie spoko, bo to są raczej takie dosyć ważne postacie dla naszego kraju. Następną pozycją, która ma zostać wprowadzona, są Kłopoty Kacperka Góreckiego Skrzata Zofii Kossak-Szczuckiej. Nie słyszałam, więc nie wypowiem. I Piaskowy Wilk Asy Lind. I tutaj aż mi się ciepło zrobiło na serduszku, jak o tym usłyszałam, bo Piaskowy Wilk, o mój Boże, to jest tak dobra książka, to jest jedna z najlepszych książek literatury dziecięcej, jakie czytałam. Ja zrobiłam jej reread w tym roku i wystawiłam 10 na 10 ponownie, ponieważ uważam, że jest cudowna, chociaż z drugiej strony według mnie jakby Piaskowy Wilk to jest taka książka, do której trzeba podejść z bardzo otwartą głową, bo ona jest taka dosyć abstrakcyjna i kiedy podejdziemy do niej negatywnie, tak jak jednak no, uczniowie podchodzą do lektur, to ta cała abstrakcyjność może nam się wydawać taka niezrozumiała i może nam się wydawać wielkim minusem tej książki, natomiast gdybyśmy się do niej nastawili bardziej pozytywnie, to mogłoby tak wcale nie być. Mogłoby tak wcale nie być, natomiast no tak czy tak cieszę się, że Piaskowy Wilk jest lekturą, bo uważam, że To jest naprawdę bardzo dobra książka. Oraz Którędy do Yellowstone, Dzika podróż po parkach narodowych Aleksandry i Daniela Mizielińskich. O tym nie słyszałam. W klasach 4-6 list lektur obowiązkowych zniknie książka Rafała Kosika, Felix Natienika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. Też jest mi naprawdę przykro, że ta książka zostaje usunięta, bo to jest jednak taka lektura, która z tego co wiem, jakby no, części osób w mojej klasie się naprawdę bardzo podobała. Mi się kiedy ją czytałam nie podobała, ale teraz też zrobiłam reread i teraz jestem bardziej skłonna powiedzieć, że mi się podobała. Więc no tym bardziej jest mi smutno, że ona zostaje usunięta, bo to była jedna z takich, po pierwsze współczesnych książek, jedna z nielicznych współczesnych książek w kanonie, a po drugie jedna z takich właśnie luźniejszych, takich przyjemnych, które właśnie mają głównie na celu zachęcić do czytania. W przypadku lektur uzupełniających dla klas 4-6 zaproponowano rezygnację z powieści Karola Maja, Winnetou, nie wiem czy to dobrze przeczytałam, nie słyszałam, więc też nic nie powiem. A w klasach od 7 do 8 rezygnację z książki Nancy H. Kleinbaum, Stowarzyszenie Umarłych Poetów. I tu się strasznie zdenerwowałam, kiedy to przeczytałam, ponieważ jakby uważam, że Stowarzyszenie Umarłych Poetów to jest jedna z najbardziej wartościowych lektur, jakie czytałam i z naprawdę świetnym i ważnym bardzo przesłaniem, więc nie wiem, dlaczego ta książka została usunięta. Strasznie mi przykro, bo to naprawdę była świetna książka i no nie wiem, no bardzo, bardzo jest mi smutno, że jednak jest to usunięte z kanonu, bo to jest naprawdę ważna książka i bardzo się cieszyłam, że jest w kanonie, a teraz została <laughs> usunięta. Cieszyłam się, że jest w kanonie jeszcze na tym reading vlogu z maratonu, który był ostatnio na kanale. Zaproponowano rozszerzenie listy lektur uzupełniających dla klas 4 do 6 o następujące pozycje: Carlo Collodi, Pinokio, no nie wiem, John Flanagan, Zwiadowcy, Księga Pierwsza. To akurat uważam, że fajnie, bo zwiadowcy mogą kogoś zachęcić do czytania, chociaż ja nie czytałam Zwiadowców, ale tak słyszałam, że to jest taka książka, od której wiele osób zaczyna swoją przygodę z czytaniem. I tutaj potem są już książki, o których nie słyszałam, więc tego wam nie będę czytać, bo chociaż nie. Tutaj piszę, że jakby jest napisane, tak się powinno mówić, że dla jakby zaproponowano rozszerzenie listy lektur uzupełniających dla klas 4-6 o pozycję Kubuś Puchatek, chociaż jakby, czy Kubuś Puchatek nie był lekturą wcześniej? Trochę to dziwne, bo wydawało mi się, że on i tak był lekturą. No ale może został usunięty w międzyczasie i teraz z powrotem wrócił, więc także tak fajnie. I tutaj potem też już są takie książki, o których nie słyszałam, więc też nie mam nic ciekawego do powiedzenia, dlatego wam nie będę czytać. Natomiast podrzucę wam link do tego artykułu, to jest artykuł na RMF24, tam właśnie to jest ten artykuł, który wam właśnie przeczytałam. Podrzucę wam w opisie, jakby ktoś chciał sobie doczytać resztę. W każdym razie, więc to jest tyle, co chciałam powiedzieć na temat tej reformy lektur. Z jednej strony się cieszę, na przykład ze względu na to, że będzie Piaskowy Wilk jako lektura, a z drugiej strony żal mi, serce ściska, kiedy widzę, że Stowarzyszenie Umarłych Poetów zostaje usunięte z listy lektur, więc jestem tak średnio do tego nastawiona osobiście, bo z jednej strony spoko, z jednej nie spoko. To jest też właściwie wszystko, co chciałam wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wyszedł on jakoś spoko, bo był taki luźniejszy.
I tutaj Wam tak może gadałam czasami trochę od rzeczy, albo coś mi się tam pomyliło. Więc mam nadzieję, że tak taki trochę luźniejszy filmik Wam się podobał. I też, że ogólnie Wam się podobał, bo wiem, że dużo osób czekało na właśnie ten filmik o lekturach. Mam nadzieję też, że nie mówiłam jakoś super szybko i niewyraźnie, ale jest jeszcze godzina dosyć wczesna, bo jest 9:30, więc też dlatego mogę jeszcze mówić tak trochę inaczej, bo jest rano i ja niedawno dopiero wstałam. W każdym razie nie gadam Wam już o głupotach, tylko się już z Wami żegnam, bo to jest już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał dalej, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i możecie też napisać w komentarzu swoją opinię o kanonie lektur, o jakichś konkretnych lekturach. Bardzo chętnie sobie to poczytam. Zróbmy w komentarzach takie, żeby ten film był cały o lekturach. Możecie właśnie napisać swoje opinie i tak dalej. Więc co, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!